No cześć siemaneczko, obiecywałem, więc y, zrobię, a mianowicie dziś zajmiemy się, jak widzieliście na przerywniku filmowym, z początku porównaniem zdjęć z P trzydzieści Pro versus Mate pięćdziesiąt Pro. Będziemy sobie porównywać zdjęcia nocne. Dlaczego nocne? Dlatego, że możecie się ze mną oczywiście nie zgodzić, ale ja uważam, że zdjęcia dzienne to można zrobić nawet mikrofalówką za pięćset złotych i będą wyglądały dość przyzwoicie. Natomiast w momencie, kiedy tego światła jest mniej, kiedy jest trudniejszy kontur, kiedy kurczę warunki pogodowe na to nie pozwalają, wtedy dopiero pokazuje się magia tych flagowych aparatów. Co za tym idzie dziś, biorąc pod uwagę, że P trzydzieści Pro było tak naprawdę czymś rewolucyjnym w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy wyszedł na premierę, żeby jakby tutaj nie przeciągać, no to spójrzcie tylko na zdjęcie, macie tutaj pokazane P trzydzieści Pro versus S dziesięć z plusem, tak to wtedy wyglądało. Miałem oba, porównywałem, to są zdjęcia zrobione w tym samym momencie, tymi samymi smartfonami, spójrzcie jak to wygląda, no po prostu wtedy to było coś takiego. Natomiast minęło cztery i pół roku i w sumie pewnie wy, jak też i ja, jestem ciekaw, jak to dzisiaj wygląda, jak taki P trzydzieści Pro po czterech i pół roku wygląda w porównaniu z takim kolejnym flagowcem z linii Huawei, a mianowicie Mate pięćdziesiąt Pro, więc nie przedłużając, spójrzcie, jak wyglądają zdjęcia w porównaniu jednego z drugim, robione oczywiście w tym samym momencie, w tym samym czasie. Popatrzmy. Oczywiście część z Was mogłaby powiedzieć, że nieprawda, ja P trzydzieści Pro robię lepsze zdjęcia, albo nie ten kadr, albo nie tak. Słuchajcie, wszystkie zdjęcia, które tutaj zobaczyliście, były wykonywane metodą na zasadzie wyciągam z kieszeni, pstrykam fotę. To znaczy tak, załączyłem w każdym wariancie tryb nocny, natomiast tutaj skupiałem się na tym, żeby wyciągnąć z kieszeni, pstryknąć fotę bez dodatkowych ustawień, udziwnień, usztywnień, ponieważ gdyż myślę, że osiemdziesiąt procent z nas, jeżeli robi w ogóle jakiekolwiek zdjęcia smartfonem, to robi to właśnie w ten sposób. Nikt nie ustawia się do statywu za bardzo, nie kombinuje z ustawieniami profesjonalnymi. Raczej większość z nas klika to w automacie. Dlatego też chciałem Wam pokazać najbardziej prawdopodobny scenariusz, w którym tak to mniej więcej wygląda. No i jak zdążyliście na tych zdjęciach zauważyć, jest spory progres. No, no Czasem nawet i przepaść. Tam, gdzie algorytmy w P trzydzieści Pro momentami przerysowują coś i wygląda bardziej jak pastelowy obraz, Mate pięćdziesiąt Pro robi już w miarę możliwości prawdziwe zdjęcie. Jest to spowodowane tym, że no jakby nie było, optyka jest nowsza, jaśniejsza. Mamy tutaj też algorytmy dużo nowsze, które też to w lepszy sposób jakoś gdzieś poprawiają. Więc tak, może nie ma jakiejś super rewolucji, tak jak to było na początku w przebłysku, kiedy pokazałem Wam zdjęcie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie porównywałem P trzydzieści Pro z Samsungiem Galaxy S dziesięć Plusem. Natomiast poszło to ładnie do przodu i wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, przynajmniej ja tak uważam. Natomiast mamy tutaj jeszcze jeden aspekt, a mianowicie aspekt wideo. Zobaczmy sobie, jak te smartfony sobie radzą w nocy z wideo. Przejdźmy sobie po słabo doświetlonym moście i zobaczcie, co tutaj jeden i drugi potrafi z tej optyki wyciągnąć. Oba są nagrywane w cztery K, oba są nagrywane w trzydziestu klatkach i zobaczcie, jak to wygląda.
Siemano, siemano.
No i jak widzicie, różnice są jeszcze większe. Po pierwsze, no, prawda jest taka, że P trzydzieści Pro nigdy nie był jakimś super smartfonem, jeżeli chodzi o kręcenie wideo. No bo były wtedy smartfony, które już robiły to lepiej, natomiast ta różnica uwydatnia się jeszcze bardziej na przełomie lat. Mate pięćdziesiąt Pro tutaj naprawdę robi świetną robotę i jak widzicie, no jest przepaść. Gdybyśmy chcieli kręcić wideo jednym i drugim, no to jednym nakręcimy wideo, na którym w zasadzie widzimy, co jest grane, a drugim, no Średnio, bym powiedział średnio. Co za tym idzie? No widać tutaj tą rewolucję na przełomie lat. Natomiast y, uważam, że jeżeli chodzi o moment, y, w którym P trzydzieści Pro wyszedł, to ciągle był w czołówce, może nie najlepszy, ale ciągle góra. No i cóż, y, pora przejść do podsumowania. Część z Was oczywiście może się ze mną nie zgodzić i może powiedzieć, że P trzydzieści Pro przecież można zrobić dużo lepsze zdjęcia i jak wcześniej wspomniałem, oczywiście można. Przykładem jest na przykład zdjęcie mostu, które zrobiłem w jedne święta, idąc sobie wieczorkiem spacerem. Wygląda mniej więcej w ten sposób i można powiedzieć, wow, jest kozak, tak? I mam wiele takich zdjęć, natomiast były to zdjęcia, których się mocniej przyłożyłem, w których usztywniłem sobie nadgarstek, w których ustabilizowałem sobie położenie telefonu. Innymi słowy mówiąc, były to zdjęcia, na które poświęciłem czasu tak, ażeby wyszły tak, jak wyszły. Natomiast dziś starałem się zarówno w jednym, jak i w drugim smartfonie pokazać podstawowy scenariusz, gdzie wyciągamy smartfon z kieszeni, ustawiamy sobie na oko kadr, cykamy zdjęcie. A na koniec na uwagę jeszcze zasługuje fakt, że czas naświetlenia w przypadku wykonywania tych zdjęć jest o połowę krótszy na Mate pięćdziesiąt Pro versus P trzydzieści Pro. Tam, gdzie P trzydzieści Pro potrzebuje w okolicach ośmiu sekund, żeby wypluć zdjęcie, które widzicie tutaj na, widzicie tutaj na ekranie, tam Mate pięćdziesiąt Pro potrzebuje tych sekund o połowę mniej, więc jest to też jeszcze dodatkowy atut, a bierze się stąd, że te algorytmy i ta optyka jest dużo lepsza niż było to wtedy w tamtych czasach. Natomiast no, na ten moment z mojej strony to tyle. Jeżeli filmik się podobał, łapa w górę. Jeżeli filmik się nie podobał, łapa w dół. Natomiast jeżeli uważacie, że ten content do Was trafia, biorąc pod uwagę, że jest to kanał, na którym głównie będzie przedstawiane retro, śmiało możecie pomyśleć o subskrypcji. Z mojej strony tyle. Dzięki. Cześć!